Mieszkańcy budynków ogrzewanych przez Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Sandomierzu muszą zapłacić dodatkowe kwoty, które w wielu przypadkach wynoszą nawet kilkaset złotych. Dopłaty za miniony sezon grzewczy to szczególnie duży problem dla osób samotnych, emerytów i rencistów. Mimo ograniczonych możliwości wypracowano rozwiązanie, by pomóc tej grupie mieszkańców. Informacja ta dotarła do mieszkańców kilka tygodni temu. Choć nie ma możliwości umorzenia dopłat, to wykonano pewne działania, by pomóc mieszkańcom.
Wypracowaliśmy takie rozwiązanie, które będzie polegało na tym, że za sezon cieplny mieszkańcy bez konieczności ponoszenia odsetek będą mogli uiszczać opłaty za ciepło do końca bieżącego roku, to jest do 31 grudnia 2024 roku. Mogą sobie to porozbijać na raty. My będziemy to wszystko honorować. Dotyczy to budynków komunalnych, dotyczy to wspólnot mieszkaniowych, których miasto Sandomierz ma udziały, lokale. Zwrócimy się również do Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej, żeby również takie rozwiązanie funkcjonowało w zakresie pozostałych wspólnot, spółdzielni, tak aby mieszkańcom jak najbardziej w tej sytuacji pomóc.
Zawiadomienia zaczęły trafiać do mieszkańców na początku wakacji, co sprawiło, że po sezonie grzewczym okazało się, że mieszkańcy poniosą dodatkowe koszty.
Wydaje mi się, że przyczyną było to, że w okresie stycznia 2024 roku za mocno obniżono taryfę za ciepło. Wydział Gospodarki Nieruchomościami zwrócił się w związku z tym, że systematycznie malały ceny gazu. Przypominam, że w 2021 roku na giełdach cena gazu wynosiła 116 euro za 1 megawattogodzinę. W 2022 już to była kwota 340 euro za megawattogodzinę. Natomiast w 2023 ta cena spadła do 40 euro za megawattogodzinę. Wydział Gospodarki Nieruchomościami proponował, aby tą taryfę za ciepło obniżyć o 10%. Ówczesny zastępca burmistrza zaproponował inną obniżkę 20%. Myślę, że to sprawia, że te dopłaty dzisiaj są największe, ale tak jak mówię, prosimy o to, żeby mieszkańcy płacili ratalnie według swoich możliwości do 31 grudnia.
Mimo ograniczonych możliwości burmistrz Paweł Niedźwiedź zajął się tym tematem, bo wielu mieszkańców poruszało problem chociażby w rozmowach z włodarzem miasta.
Żyjemy w małym mieście, spotkamy się z ludźmi, rozmawiamy, wszyscy mamy znajomych. Jeżeli za sezon grzewczy w okresie wakacyjnym starszej osobie, która utrzymuje się tylko i wyłącznie z niskiej emerytury, która mieszka w lokalu o powierzchni powiedzmy 50 metrów, przychodzi dopłata w wysokości 800 zł, no to to jest problem. To jest duży problem, bo z czego ta osoba ma zapłacić taką dopłatę, tak? Wiemy, że zwłaszcza osoby starsze oszczędzają na czym mogą. Wiemy, że przykręcają liczniki. No, jedyne, co możemy zrobić, to, tak jak powiedziałem, umożliwić mieszkańcom ratalne spłacanie należności z tego tytułu.